Stanisław Michalkiewicz odpowiada na pytania dotyczące m.in. opuszczenia Polski przez Jarosława Kaczyńskiego, Statutów Kaliskich czy wyborów do Europarlamentu.
Pytanie z internetu, tu odczytam. Czy Kaczyński po oddaniu władzy ucieknie z Polski, jak pan sądzi? No sądzę, że nie ucieknie. Gdzie ucieknie? Po co zresztą? Myślę, że no teraz tak się tam odgrażają, że wszystkich powsadzają za kratki. Ale jak przyjdzie co do czego, to myślę, że taka surowość nie będzie zastosowana, ponieważ ci, którzy by ewentualnie powołali rząd, to będą sobie zdawali sprawę, że oni też stracą władzę kiedyś. W związku z tym lepiej nie przeciągać struny. Lepiej nie przeciągać struny. No, ja byłem członkiem Trybunału Stanu. I będąc członkiem Trybunału Stanu przekonałem się, że to nie ma to... Że to tam... Zwróćcie Państwo uwagę, że w sprawach naprawdę istotnych dla państwa obydwa obozy idą ręka w rękę. Natomiast walki kogutów prowadzą o sprawy takie nie są tam. Gdakanie się słychać pod niebiosa, pierze się sypie dookoła, ale tak naprawdę to z tego nic nie wynika. Z tego nic nie wynika, więc myślę, że jak my to wiemy, to Jarosław Kaczyński tym bardziej to wie. Proszę bardzo. Proszę pana.
A jak pan zapatruje się na statuty kaliskie? Jak było co 11 listopada, to też spalenie.
Tata, dlaczego miałbym się zapatrywać na statuty kaliskie, skoro to jest dokument, który w Polsce nie obowiązuje już przynajmniej od 300 lat. Przynajmniej od 300 lat. Ostatni raz był aktualizowany za króla Stanisława Augusta. Więc no, nie widzę powodu, żebym miał się do tego ustosunkowywać.
No i tu jeszcze drugie pytanie, jak tam pan się odnosi do spraw szczepień i przymusowych szczepień oraz segregacji sanitarnej?
No, jestem przeciwny przymusowi szczepień i segregacji sanitarnej. Dlatego, że no, z wielu względów. Po pierwsze dlatego, że to wprowadzenie segregacji sanitarnej, jak i przymusu szczepień byłoby niezgodne z konstytucją. Rządy i tak się tam mało co liczą z tymi konstytucyjnymi drdymałami. I to od samego początku epidemii, bo zwróćcie Państwo uwagę, że rządy przejęły władzę dyktatorską, korzystając z okazji.
No i drugi skutek, który też wystąpił na samym początku jeszcze, że rządy przeszły na ręczne sterowanie gospodarkami. Bo tam przechodząc do porządku nad zasadą swobody działalności gospodarczej, gwarancjami dla własności i tak dalej. Więc to jest główny powód. No albo trzymamy się jakichś reguł, albo nie. Jeśli chodzi o szczepienia, no to ja się zaszczepiłem. Tak, no to jak pani widzi, żyję, nic się nie stało. Natomiast zwróciło moją uwagę co innego, że przed każdym tym zaszprycowaniem musiałem podpisać cyrograf, że ja to robię dobrowolnie.
Wręcz nawet na własną prośbę.
Nie, nie na własną prośbę, tylko że dobrowolnie to robię. Dlaczego? Ano dlatego, że w Konstytucji jest postanowienie, że nie można zmuszać nikogo wbrew jego woli do udziału w eksperymencie medycznym. Więc rząd, jak widać, sam nie jest do końca pewny, czy to nie jest eksperyment medyczny.
Chyba jest pewny. Chyba jest pewny, skoro każe podpisywać.
No to chyba jest pewny, tak. Chyba jest pewny i nie wprowadza obowiązku. Zresztą nigdzie nie wprowadzi, żaden rząd nie wprowadził obowiązku. Wszędzie jest to na zasadzie dobrowolności.
Aha, no i tu jeszcze trzecie pytanie. Jak tam pan odnosi się do działalności Wojciecha? No, ma zarzuty teraz na razie, no Wojciecha O. Z NPTV.
Proszę pana, no teraz jak ma zarzuty, to za to, że tam się odgrażał, że będzie kogoś tam zabijał. No to <laughs> wie pan, no to trudno, żeby, tym bardziej, że a jeśli chodzi o poprzednie tam w związku z tym statutem kaliskim. Więc ja to mówiłem, także to nic nowego tu nie powiem. Jak już wspomniałem, statut kaliski od 300 lat w Polsce nie obowiązuje i nie wygląda na to, żeby tu ktoś go chciał przywrócić, moc obowiązującą. W związku z tym spalenie statutu kaliskiego Żydom w niczym nie przeszkadza. Żydom w niczym nie przeszkadza, bo to w ogóle no tak jakby, nie wiem, spalić stare gazety.
No ale reperkusje wystąpiły.
A reperkusje wystąpiły dlatego, że to Żydom nie przeszkadza, natomiast to im dostarczyło amunicji do oskarżania paliwa, do oskarżania rządu polskiego, że toleruje tutaj antysemitnictwo, a rząd skorzystał natychmiast z okazji, bo był oskarżany z powodu Marszu Niepodległości o sprzyjanie tu faszyzmowi To rząd natychmiast skorzystał z okazji, wsadził tam pana Osadowskiego, pana Olszańskiego i pana Rybaka do zakraty. Bo jak? Nie tolerujemy tu żadnego faszyzmu, o proszę bardzo. Także to wszyscy powinni być zadowoleni, łącznie z nimi, dlatego że no, tanim, stosunkowo tanim kosztem, jak przynajmniej na razie, uzyskali palmę męczeństwa. No to każdy powinien być zadowolony.
No i tu jeszcze czwarte pytanie o obecną sytuację, te właśnie protesty truckerów w Kanadzie.
Tak.
Jak tam pan się zapatruje?
No to bardzo ciekawa jest sytuacja, dlatego że tutaj jadąc do Poznania się dowiedziałem, że burmistrz Ottawy wykupił wszystkie pokoje w hotelach, żeby nie <laughs> mogli się zakwaterować. A tam zima jest, więc to rzeczywiście jest pewien problem. Natomiast ten konwój wolności, bo to się tak nazywało, cieszy się poparciem społecznym, co mogłem zobaczyć na własne oczy, bo mój honorable correspondent z Kanady przekazał mi takie nagranie. Chyba z Manitoby. Jedzie ten konwój wolności, te wielkie ciężarówki udekorowane flagami kanadyjskimi, jedna za drugą po głównej drodze, a na wszystkich skrzyżowaniach z bocznymi drogami stoją grupy ludzi, wymachują flagami kanadyjskimi i wiwatują.
Wiwatują.
Więc chyba, no i wreszcie premier Trudeau uciekł gdzieś w mysią dziurę się schował, nie wie co robić, bo no to przy takiej skali protestu, a tam jeszcze trzeba jedną rzecz wziąć pod uwagę, że jestem prawie pewien, że większość z tych kierowców, o ile nie każdy, zabrał ze sobą karabin. Więc opanowanie czegoś takiego siłą mogłoby być bardzo trudne, chyba że wojsko by się tu... Ale to trzeba by było jakieś tam, nie wiem, lotnictwo zastosować i ciężką broń. Więc to nie wchodzi w grę. To chyba nie wchodzi w grę.
Wojsko powiedziało zresztą, że nie.
No ja myślę, no żaden...
A policja powiedziała, że nie ma środków, żeby
No bo nie ma oczywiście, bo nie ma, także żaden przytomny wojskowy by się na to nie zgodził, także to, no nie wiem, jakieś rozwiązanie, bo oni nie domagają się zbyt wiele.
Na razie się ograniczyli do spisywania numerów rejestracyjnych.
Domagają się, bo dlaczego kierowcy? Dlaczego kierowcy? To powód jest taki właściwie błahy. Dlatego, że mieliby obowiązek, jak wracają tymi ciężarówkami ze Stanów Zjednoczonych, a tam ruch towarowy między Kanadą i Stanami Zjednoczonymi jest bardzo duży, to musieliby odbywać kwarantannę.
I nie chodzi też tylko o samą kwarantannę, tylko że kwarantanna tam wygląda tak, że się instaluje delikwenta w hotelu i on za ten hotel musi zapłacić. To mniej więcej $5000 taka kwarantanna kosztuje. No więc dla takiego kierowcy to wcale nie jest taka rzecz bez znaczenia. Tym bardziej, że jak któryś przejeżdża kilkakrotnie, no to właściwie już nie ma sensu pracować, bo na kwarantannę wszystko wyda. Więc ja ich rozumiem doskonale. A poza tym tego premiera Trudeau, to tak entre nous muszę powiedzieć, ja go uważam za wariata w sensie medycznym. No, ale to być może się mylę, bo to najgorzej jest stawiać takie diagnozy na odległość, ale no takie sprawia wrażenie. Proszę bardzo.
A jak się tam pan odnosi do prezydenta Zbigniewa Potockiego, drugiej RP, prezydenta tamtych dowodów?
Proszę pana, czy mogę się uchylić od odpowiedzi na to pytanie?
Czy telewizja ASME będzie na tym portalu Marcina Roli i Banbaju?
Nigdy! Nie, no słyszy pan, to ja nie jestem tutaj. Zbliżają się święta Bożego Narodzenia, potem tylko jeden moment i już jest Nowy Rok, no a później styczeń, luty, marzec, kwiecień, w kwietniu Wielkanoc, a zaraz po świętach wielkanocnych, to znaczy miesiąc po świętach wielkanocnych, będą wybory do Parlamentu Europejskiego. No więc już dzisiaj widać objawy amoku, to znaczy, ponieważ konkurs na te synekury lukratywne został właściwie już otwarty, czy się otwiera na naszych oczach, więc objawy amoku się zaczęły. Będziemy z satysfakcją obserwowali, jak będzie amok narastał. Gdzieś właśnie w okolicach Wielkiej Nocy <laughs> kulminacja nastąpi, no a potem te lukratywne mandaty zostaną rozdysponowane, lud zasiądzie na mandatach zadami swoich przedstawicieli, no i wtedy nastąpi bolesny powrót do rzeczywistości. Ale zanim nastąpi bolesny powrót do rzeczywistości, to nasi umiłowani przywódcy stręczą nam rozmaite iluzje. No i pobożny poseł Gowin, który założył lazaret dla ofiar rozmaitych rozłamów partyjnych pod pretensjonalną nazwą Polska Razem, stręczy zdumionej publiczności pomysł, żeby rodzice głosowali również za dzieci. No ale ponieważ konstytucja powiada, że trzeba szanować poglądy dziecka już w miarę, kiedy ono tych poglądów się dorabia, no to na przykład nastolatkowie, którzy miewają czasami poglądy polityczne, bo na ogół to niekoniecznie, ale niektórzy miewają, no to żeby 1/20 czy 20% głosu, 1/5 głosu, żeby oni jednak mogli oddać. Proszę Państwa, rodzi to pewien dodatkowy problem, bo już dzisiaj przy tym sposobie liczenia głosów, jak towarzysz Stalin mówił, że nieważne kto głosuje, więc mogą i dzieci, tylko ważne kto liczy głosy, <laughs> prawda? Więc już teraz przy tym systemie liczenia głosów, kiedy dzieci jeszcze nie głosują, ruskie serwery rozgrzewają się do czerwoności, a co mówić wtedy? Już wtedy nikt by nie doszedł prawdy, w związku z tym Rozwiedka mogłaby od razu wyznaczać termin, znaczy od razu z góry wyznaczać wyniki wyborów i tak nikt by tego nie był w stanie sprawdzić. W związku z tym nie jest wykluczone, że jakiś szatan pobożnemu posłowi Gowinowi podszepnął taki pomysł. Ale to jeszcze nic w porównaniu z pomysłem, który zaprezentował pan prezes Jarosław Kaczyński. I to zupełnie serio, podobno bez prochów, które tak mu zmieniły osobowość podczas wyborów prezydenckich, to tym razem bez prochów i na trzeźwo powiedział, że wie, jak zdobyć bilion złotych i to podkreślił jeszcze, że nie, to nie pomyłka, że 1000 miliardów złotych, żeby oczywiście, kiedy obejmie władzę, no bo przedtem to nie, gdy tylko w Polsce obejmę władzę, to je zainwestuje. Proszę Państwa, to jest propozycja podobna do tej, jaką w swoim czasie złożył nasz Kukuniek. Tylko Kukuniek mówił o 100 milionach dla każdego, podczas kiedy pan prezes Kaczyński, domyślam się, że ten bilion złotych to od każdego <laughs> by chciał jakoś wydrenować, biorąc pod uwagę liczbę mieszkańców, jaka rzeczywiście w Polsce przebywa, to znaczy około 35 milionów, bo 3 miliony już zdążyły wyemigrować albo umrzeć, no to na każdego by wypadło około 30 tysięcy złotych. Dokładając do tego prawie drugie 30 tysięcy złotych, które przypada z racji długu publicznego, no to ładny interes. Do końca życia byśmy się nie wypłacili, zwłaszcza gdyby te inwestycje, które pan prezes Kaczyński nam tutaj obiecuje, okazały się nietrafione, bo nie zapominajmy, że Edward Gierek też pożyczył 40 miliardów dolarów na inwestycje, no, które w większości okazały się nietrafione, co zresztą go zgubiło.
Więc proszę Państwa, taka to jest sytuacja, ale to przecież nie jest ostatnie słowo, ten bilion złotych, bo jeszcze SLD się nie wypowiedziało. No i dziwnie osobliwa trzutka posła Palikota. Co prawda dziwnie osobliwa trzutka posła Palikota prochu tam nie wymyśli, tym bardziej, że dostała ostatnio po nosie od niezawisłego sądu, który uznał, że krzyż w sali plenarnej Sejmu nie powinien być wcale, nie musi wcale być usuwany, ponieważ jest trwale obecny w przestrzeni publicznej. Dziwnie osobliwa trzutka posła Palikota zazgrzytała zębami, aż iskry poszły, tak jakby stado szatanów tam uprawiało bliskie spotkania trzeciego stopnia. No i na pewno z jakąś ofensywą wystąpi, ale ponieważ pobożny poseł Gowin właśnie przejął inicjatywę w zakresie hasła Przyjazne państwo, to rozumiem, że poseł Palikot i jego dziwnie osobliwa trzutka będzie już na trwale delegowana na odcinek światopoglądowo-genitalny.